Cześć, tutaj Karol z Klimatyzacja Katowice. Nic się nie zmieniło, jest dalej zimno, mamy jakieś minus osiem. Dzisiaj jesteśmy w Chrzanowie, jakoś ostatnio w stronę Chrzanowa, Trzebini, Krakowa bardziej nas ciągnie, no ale cóż. Dzisiaj jesteśmy, tak jak wspominałem, w Chrzanowie. Będziemy robić przygotówkę na cztery pomieszczenia. Chodźcie najpierw do środka, pokażę Wam, jak to mniej więcej będzie wyglądało i jakie urządzenia będziemy montować w których miejscach. Wchodzimy do salonu. Tak jak tutaj mam wydzielone belkami, będzie jeszcze jakaś łazienka, coś takiego. Tutaj będzie aneks kuchenny połączony z w miarę dużym salonem. Powierzchnia tak razem salonu i kuchni to myślę gdzieś w granicach pięćdziesięciu metrów. Tu już mamy wierconą dziurę, nie wiem czy to widać, widać, coś prześwituje. W tym miejscu mamy wierconą dziurę. Będzie wisiał tutaj klimatyzator pięć kilowatów. Całość zrobimy sobie na multisplicie. Idziemy na górę, bo tam będziemy mieli najwięcej klimatyzatorów. Pierwsze pomieszczenie, które będzie klimatyzowane, mamy tutaj. Powierzchniowo nie jest jakoś wielkie, bo to będzie jakieś z, może z szesnaście osiemnaście metrów kwadratowych. Klimatyzator zamontujemy sobie tutaj nad wejściem. Tu mamy drugie pomieszczenie, jeszcze mniejsze. Klimatyzator też będzie zamontowany w tym miejscu nad wejściem. Do jednego i do drugiego pomieszczenia wystarczające klimatyzatory to dwa i jeden kilowata. Coś ciekawych rzeczy. Instalację poprowadzimy sobie z jednego i z drugiego analogicznie do góry, po belkach i w tamtą stronę, bo na rogu budynku, na, na tym rogu budynku będzie zamocowany klimatyzator, ale to jeszcze Wam pokażę później, jak będziemy na zewnątrz. Wodą z jednego i z drugiego klimatyzatora, czyli z tego i z tego klimatyzatora, który jest za ścianą, pójdziemy sobie ścianą, wyryjemy tutaj rowek i przejdziemy pomiędzy folią, już pokażę. Będzie to tam, ale, ale pokażę Wam tutaj, bo łatwiej będzie mi dojść. Przejdziemy pomiędzy folię i wysuniemy peksa z pomiędzy dachówki. Będzie się lało na dach, nie, nie będziemy musieli zas-, zastosować żadnych syfonów, ani żadnych innych historii, a woda będzie odprowadzona. Kolejnym pomieszczeniem, które będzie do sklimatyzowania, będzie tutaj, tylko że teraz mamy całe pomieszczenie, a tak jak leży nam na dole podpora, będzie, yy, wystawiona ścianka jeszcze do góry.
Klimatyzator zamontujemy sobie w tym miejscu. Wodą analogicznie jak w tamtych pomieszczeniach odejdziemy tutaj po ścianie i po krokwi pomiędzy folię dachową i wysuniemy ją na dach pomiędzy dachówkami, a yy, miedzią, miedź wysuniemy do góry, yy, przymocujemy yy, uchwyty do, do trytytek, yy, przymocujemy je wkrętami do belki. Pójdziemy sobie po jednej belce, drugiej belce. Tutaj yy, zejdziemy, przewijemy się na zewnątrz i zejdziemy do, nie widać, już pojaśniam, i zejdziemy sobie po tej ścianie, yy, najprawdopodobniej od zewnątrz, zobaczymy, od zewnątrz albo od wewnątrz, yy, zejdziemy sobie w dół. Przejdziemy się teraz na dół, bo tutaj mamy na, na, na górze, tak jak mówiłem, trzy pomieszczenia, pokazałem je. Na dole mamy salon. Od zewnątrz wygląda to tak. Już jedziemy na róg budynku, gdzie, by, gdzie mamy przekucie już pod klimatyzator pięć kilowatów, który umiejscowiony będzie w salonie. I tu widzimy nasze przekucie od klimatyzatora w salonie, który pokazywałem pierwsze. Pojedziemy do góry ponad yy, belkę żelbetonową, ponad yy, wieniec. Dlaczego? Ponieważ yy, właściciel wspominał nam, że w tym miejscu planuje zrobić sobie jeszcze pergolę. I tak jak, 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 jak patrzymy tutaj, to idealnie na tej wysokości, jakbyśmy poszli w bok, może być albo roleta, albo, albo właściciel może właśnie w, przy, chcieć przymocować pergolę. No i musimy to obejść, więc pojedziemy do góry nad wieniec, tutaj po całości, a agregat będziemy mieli zlokalizowany tutaj, więc z wysokości tutaj nad wieńca przejdziemy sobie na róg budynku, zjedziemy przewodami tutaj. Gdzieś tak jak, jak mamy, jak tutaj widzimy yy, wieniec ten dolny, będzie jeszcze góra wiaty, czyli yy, nasz klim-, naszym klimatyzatorem, naszymi przewodami musimy zjechać w dół, yy, żeby potem klimatyzator zmieścił nam się pod yy, dachem od wiaty. Tak jak mówiłem, pomieszczenia na górze to mamy tą sypialnię, w której byłem ostatnio na górze, to jest to okno. Yy, zobaczymy, jak będzie, jak będzie wygodniej. Albo zjedziemy sobie po zewnątrz tutaj i dojedziemy na róg budynku, gdzie będzie wisiał agregat, chyba że wygodniej będzie yy, zrobić to od środka, ale to jeszcze zadecydujemy. No to jeżeli chodzi o, o to, jak będą rozlokowane jednostki, jak będzie, jak będzie poprowadzona instalacja, to już wszystko. Kacper widzę, że już przyszedł do nas z drabinką, więc zaczynamy prace przygotowawcze. Porobimy dziury, yy, wyrzeźbimy rowki na, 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 na odwodnienie i tak dalej.
Zabieramy się do pracy. Nie wygraliśmy z zimnem, robi się już ciemno. Wrócimy tutaj jutro i dokończymy. Chciałem Wam pokazać, co udało nam się dzisiaj zrobić. W sumie niewiele, no ale trochę, tro, trochę zawsze to coś, o może tak. Jest przyczepione rurka, która idzie do salonu, jest jeszcze tutaj niedogięta. Będziemy doginać wszystkie rurki, jak ten, jak, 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 jak położymy pozostałe trzy. Wchodzi do salonu. Przejdziemy się teraz do środka. W środku wygląda to tak. Idziemy jeszcze na górę. Po mega wygodnych schodach. Co mamy na górze? Na górze mamy porobione dziury w jednym oraz w drugim pomieszczeniu. Wykutą wodę pod jedno i drugie pomieszczenie. Pokażę Wam zaraz na przedpokoju, jak to wygląda. Tutaj zejdziemy rurkami, bo koncepcja się zmieniła. Pójdziemy po krokwi, wyjdziemy na zewnątrz. Już Wam pokażę. Wejdziemy tutaj po prostu i pójdziemy do tamtych rurek po ścianie w dół. A, widok z przedpokoju wygląda tak. Czyli mamy jedne rurki z czynnikiem, drugie rurki z czynnikiem. Tutaj bruzdę na wodę. W tym miejscu wsadzimy trójnik do peksa. Złączymy się i pójdziemy jednym przewodem, bo zastanawialiśmy się, jak, to, jak, jak ten temat ugryźć, ale szybko wpadliśmy na to, że przecież można pójść tu, tak jak mówiłem, wejść pomiędzy folię, podnieść dachówkę, spłaszczyć lekko peksa i mamy zrobione odwodnienie bez żadnych syfonów. Tu pójdziemy do góry rurami od czynnika. Tu są już przygotowane opaski na krokwi. Krokwią schodzimy, tak jak pokazywałem, tędy w dół, tylko przejdziemy na tamtą stronę i dalej doczepiamy do rurki, która już jest. Zostało nam jeszcze jedno pomieszczenie na górze. Wygląda to tak. Tutaj yy, nie przebijaliśmy się przez ścianę, tak jak w przypadku tych dwóch pomieszczeń. Tu było wygodnie. No ale tutaj, jakbyśmy się przebili, znaleźlibyśmy się mniej więcej w tym miejscu. Ale w tym miejscu mamy klatkę schodową ze schodami, które jeszcze nie są zalane i no jakaś tragedia, nie wiem, nie wiem jak się tutaj po prostu rozstawić w ogóle. Więc zdecydowałem, że pójdziemy przewodami z czynnikiem tak Do góry, po belce i tak samo jak w tamtym pomieszczeniu, po jednej belce, po krokwie od dachu. A jeżeli chodzi o wodę, wygląda to tak, po jednej ścianie, drugiej, trzeciej. Przejdziemy tutaj i pomiędzy pod dachówkę odprowadzenie wody też gotowe. Tak jak mówiłem, na dzisiaj to tyle. No niestety, siła wyższa, jest coraz zimniej. Mamy godzinę jakoś piętnastą, może szesnastą. Yy, zaraz zrobi się ciemno. Uważam, że nie ma sensu yy, mordować się. Lepiej przyjść jutro, yy, wcześniej, pełni sił. Yy, Kacper może będzie miał jakieś buty, które mu nie przemoką, bo narzekał, że zimno mu w nogi. I będziemy działać dalej. No to co, do jutra.